osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie dziesiątej trzydzieści polski sztandar załopotał na ruinach klasztoru na Monte Cassino. Ta góra zapisała się w sposób szczególny w naszej historii. To było zwycięstwo, które było częścią zwycięstwa wojsk alianckich. W jego rezultacie otwarta została droga na Rzym i złamana linia Gustawa.
Chcieliśmy jako Muzeum Historyczno-Wojskowe uczcić osiemnastego maja dzień. Dzień, który data mało komu coś mówi. Dla nas mówi dużo. Jest to dzień, kiedy polski żołnierz zdobył klasztor na Monte Cassino.
Dlaczego Państwo postanowili zorganizować e, taką uroczystość?
Robimy to już po raz drugi. Rok temu żeśmy również zrobili takie obchody w trochę mniejszym wydaniu. Dlaczego? Chcemy, żeby ten dzień nie został zapomniany, a żeby był tak samo że tak powiem, święcony jak inne uroczystości państwowe.
A jaka wystawa jest na dziedzińcu Ratusza Staromiejskiego?
Wystawa Anders i jego żołnierze. Wystawa jest z Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, z którym współpracujemy. Jest to część elementu tych obchodów, bo koncert Orkiestry Szkockiej, a także msza patriotyczna to są tylko dwa elementy.
Wy młodzi to powinniście o wszystkich bohaterach pamiętać. O wszystkich polach bitew całej drugiej wojny światowej. Od wschodu do zachodu, od północy do południa.
A czemu to jest tak ważne, żeby pielęgnować tą historię?
Po prostu trzeba się nauczyć cenić wolność. Bo jeśli tego nie będziemy cenić, to szybko ją stracimy. To nie jest prawda, że niepodległość się do, otrzymuje raz na zawsze. To trzeba ciężko na to pracować. Trzeba o to walczyć. Jak jest pokój, to jest praca. Jak jest wojna, to trzeba walczyć. I dlatego takie rocznice, czy takie pole bitwy jak Monte Cassino, gdzie właściwie żołnierze polscy, nasz oręż dał no, przykład naprawdę wielkiego poświęcenia, gdzie nie dali rady Francuzi, alianci, inni, Nowozelandczycy. Tam przecież od marca do maja to brało udział w próbie zdobycia różne formacje z różnych armii świata. I dopiero nasze wojska, właśnie wojska generała Andersa, potrafiły zdobyć ten klasztor, przełamać linię Gustawa i otworzyć wojskom alianckim pójście, właściwie drogę na Rzym.
Traci na
Tutaj możemy zobaczyć w bardzo przystępny sposób pokazana jest historia samego generała Andersa oraz jego żołnierzy przedstawionych. Robimy to zawsze w taki sposób bardzo przystępny, szczególnie dla młodzieży, bo naszą grupą docelową jest młodzież. Kombatantów zostało już coraz mniej, każdego dnia odchodzą, staramy się ich wręcz doganiać, gonić, szukać, ale po prostu lata lecą, dlatego są, są nasze takie zabiegi, żeby to wykonywać w miarę szybko i sprawnie.
A proszę powiedzieć, czy młodzież interesuje się y, historią właśnie w takim wydaniu?
Właśnie w takim wydaniu, właśnie w takim wydaniu chcemy im tą historię przekazać na tak zwany dotyk, modne słowo w Toruniu, ale to się sprawdza. Również w naszym muzeum, gdzie eksponaty wybrane można dotknąć, przymierzyć, wtedy ta historia przemawia. Inaczej niż w wielkich muzeach, gdzie zawsze oddziela widza od eksponatu szyba, tudzież jakaś od, odgrodzenie.
Yy, tak.
Odpowiada wam lekcja historii w takim wydaniu?
No, tak. Bo to jest sześćdziesiąta ósma rocznica bitwy pod Monte Cassino.
Tak. A czemu takie lekcje historii są fajniejsze od tych w klasie z książek?
Ciekawsze są takie na dworzu, na których widzimy różne zdjęcia, a nie w książce.
No bo są ciekawe, jeny.
Uczyć, nie bierzemy książek, tylko możemy normalnie, mm, możemy wyjść sobie, no możemy te różne kom- komendy te żołnierskie.
A powiedzcie mi, lubicie oglądać z bliska, właśnie tak jak tutaj macie różne stroje, bronie, takie rzeczy fajne, to jest dla takich chłopaków jak wy?
Tak.
O wiele, tak.
Bardzo.